Kochani, ja myślę dzisiaj, jak patrzę na to, jak licznie tutaj przyszliśmy, że dzisiaj jest obciachem nie być na Manifie. No i to jest nasz wspólny sukces, że tyle tysięcy wspaniałych kobiet, fantastycznych mężczyzn jeździ z nami. Myślę, że nie być na Manifie to obciach. A pan premier dwa lata temu podarował nam, jak pan, państwo pamiętacie, Radziszewską. Panie premierze, to nietrafiony upominek. Panie premierze, my chcemy z okazji ósmego marca parytetów. Parytety! Chcemy parytetów, a tamten upominek niech pan gdzieś schowa głęboko w jakimś sejfie, może zamrażalce, bo to jest nietrafiony podarunek.
Radziszewska do domu!
Radziszewska. Radziszewska nie wiem gdzie, bo w domu też może niekoniecznie miło, ale, ale dla nas parytety, panie premierze, musi pan się zrehabilitować za zły prezent. Chcemy dobrego prezentu, chcemy parytetów. Pozdrawiam.